W dzisiejszym odcinku musimy skakać w tą wielką dziurę. Zobacz, jaka ona jest kolorowa.
Co to jest? Jakaś wielka tęcza! Ale Luczek, to nie jest za wysokie!
Nie no, spokojnie, Pimpek. Wow, bo dzisiaj musimy skakać. Dawaj na dół.
Nie, co tutaj się dzieje?
Wow.
Ale to jest kolorowe i lecimy na sam dół!
Tak jest! I teraz mamy poziom drugi. Tutaj może być już troszkę ciężej. Zobacz, tutaj jest jakaś plaża. A, wpadłem!
Ile tutaj jest rzeczy?
O, o.
Nie, jakieś łopatki i zamki piaskowe!
O, i czekaj, ale chyba wpadłem i teraz jest poziom trzeci, jest mnóstwo tych leveli i tutaj mamy zimę, ty, jak to wygląda? Tu jest pełno bałwanów, o o.
I jakieś igla!
O.
A, spadamy na dół, co jest?
Tak, nie wpadnij na tych bałwanów i uważaj na śnieg, musimy spaść na sam dół, to jest dropper i teraz mamy poziom czwarty, jakieś cukiereczki.
Ile lizaków!
O.
O tak, ten poziom jest kozacki. Dobra, ja skoczę pierwszy, to będzie coraz trudniejsze, ale dam radę!
O. Wow. Ej, widzę, faktycznie poleciałeś i tutaj są lizaki, dobra, one muszą być proste, musimy uważać, jest mnóstwo tych leveli.
Tak, i trzeba wskakiwać do tego kolorowego środka!
O. Tak, i udało mi się. I czekaj, co to jest za jakiś domek? Ty, co jest na dole?
Może uda nam się wejść do tego domku, halo?
O!
O, o, nie, czekaj, musimy wpaść do tej dziury, ale to jest strasznie wąsko!
Tak, jest wąziutko, tutaj są jakieś krzaki, ale dobra, to było proste. Teraz mamy level szósty. O, o, co tutaj jest? Ty, to jest jakaś ciężarówka i droga.
I jakaś farma, na dole mamy zboże, wskakuje tutaj, a nie obchodzi mnie to!
Ja też, Pimpek, wskakuję, lecimy! Uwaga, ta ciężarówka poszła i błagam, tak jest, jesteśmy dalej. I tu jest jakiś wodny świat.
Ten poziom jest najpiękniejszy, my jesteśmy pod wodą, dobra, to czas zanurkować, dawaj!
Wow, ale ty poleciałeś, ty, a tutaj są rybki! Dobra, musimy uważać, one są jeszcze proste te poziomy, ale potem będą serio mega ciężkie.
Naprawdę? Jak na razie nic nie stanowi dla mnie problemu.
Tu. Tak, a teraz mamy jakąś szkołę, czaisz to? I tutaj chyba ludzie grają sobie na telefonach i w ogóle faktycznie, zobacz, tu jest mnóstwo komórek i telefonów. O!
Tak, i nawet szafki do przebierania, wskakujemy!
Dobra, dawaj tutaj na dół, tutaj jest me me serio mega ciężko, ale jestem! A tu jest kolejny level taki straszny, są jakieś tutaj dynie i tutaj są kolce, o o.
Nie podoba mi się to, Luczek, dobra, wskakujemy!
O. Tak, skakujemy i tutaj już jest ciężej, serio jest bardzo mało miejsca, czekaj, jak ja tutaj wpadam?
A, to jest za trudne!
I dałem radę i tutaj jest, co to boisko piłkarskie, patrz, tu jest jakiś mecz!
Wow, co tutaj się dzieje?
<laughs>
Dużo osób gra w Robloxa!
Tak jest, w piłeczkę nożną, dobra, ja chcę zobaczyć, co tutaj będzie dalej, czekaj, spadnijmy na dół i tutaj są, normalnie boisko jest, patrz jak my spadamy!
Nie, ja przeszedłem przez ten winik, ale się udało!
<laughs> O, o, a ja czekaj, wpadłem do bramki, czaisz to i dedłem, czyli to nie jest ta bramka, musimy wlecieć tutaj na dół, nie!
To jest jeszcze trudniejsze!
Dobra, ale spokojnie, damy radę, musimy wlecieć tylko tutaj pomiędzy główki tych graczy i tak jest!
Udało ci się świetnie!
Tak, a tutaj jest dalej jakaś zima, tylko tu z kolcami, to jest dosyć proste.
No tak, wystarczy się przez to przecisnąć i jesteśmy na dole!
Pć. Tak, gdy są kaczuszki, też wpadamy na dół! <laughs>
Ale te kaczki są mocne, spadamy tutaj Na dół!
O tak! I to jest jakiś ciemny poziom. Jesteś tutaj, Pimpek, widzisz to?
No tak, nic tutaj nie widać, oprócz tego, że jest jakaś tęcza.
A tak, i tutaj na dole też są tęcze i o, o, tu robi się coraz bardziej ciężko. Zobacz, te poziomy będą naprawdę ciężkie za sekundę.
O, ja nawet nie wiem, gdzie trafić, to wszystko jest tęczowe!
O. Nie no, spokojnie, to było jeszcze proste. Tutaj mamy co? Pociąg Tomek, widzisz to?
Ale on jest uśmiechnięty, chyba chce się z nami przywitać albo spaść tutaj na dół?
<laughs> No tak, i tutaj jest jakiś pociąg, który jedzie na dół. Dobra, chcę to zobaczyć. Wow, ile tu jest torów!
Nie, szybko uważaj na pociągi!
Ale spokojnie, to było jeszcze proste. Tutaj mamy co? Rozwalony jakiś domek. Ty, co to ma być? Zobacz, jak tu jest jakaś wojna!
Nie, dlaczego tu się odwala coś takiego?
Ho, ho.
Jakieś lasery, ludziki, o nie!
To są chyba jacyś hakerzy, Pimpek. Ale dobra, musimy przez nich przelecieć i pamiętaj, nie wdepnij w laser, jestem dalej!
Co tu się dzieje?
Tu, tu.
Oj, to nie jest takie proste, skaczemy!
Tak jest, i to jest poziom szesnasty, ty, bardzo dobrze nam idzie. Tutaj mamy chyba jakąś japońską, zobacz, ta konstrukcja jest prosto z Chin. Zobaczmy, co jest tutaj na dole. Tak jest, to jest chińska mapa!
O matko, ale to jest trudne, wiesz o tym, ledwo się przedostaniemy tam na dół!
Ho, ho, ho. E, tak, to są miecze samurajskie, czaisz to, uważaj, jakby cię przecięło, to byłaby lipa. Halo, ty, to jest jakiś poziom hakera.
Nie, szybko musimy się stąd zwiewać i patrz, tutaj wszystko jest na zielono, a na dole tam widać tylko tą tęczę.
O, o, nie, Pimpek, to są jakieś hakerskie znaczki, tu jest ciężko wlecieć, bo to się tak odbija, ale czekaj, chyba damy radę.
Oła, moje oczy, ja nic nie widziałem, ale jestem, a teraz trafiliśmy do piekła, naprawdę!
O nie, no Pimpek, serio piekło. Dobra, musimy na serio uważać. O nie, tu już się zaczyna zabawa, zobacz, musimy wskakiwać pomiędzy te rurki, one się rozciągają, widziałeś to?
Powaliło ich, przecież to jest takie krótkie, nie, jak my przez to przejdziemy?
O. Nie wiem, ale dobra, tu jest policja i jest coraz ciężej, serio. Co tutaj robi w ogóle bus policyjny? Chcę to zobaczyć, tu jest jakaś ucieczka, czaisz to i zobacz, tu są policjanci i złodzieje.
Tak, trzeba stąd uciec, dawaj na sam dół i lecimy!
O. Tak, to było dosyć spoko, a tutaj mamy wirusa, czaisz?
O fuj, ale to jest obrzydliwie, trzeba stąd uciec, a patrz tam na dole te wirusy nawet tak chodzą, o, o one się ruszają!
O. O nie, tu serio będzie ciężka przeprawa, Pimpek, ale dobra, zlatujemy na dół!
Jak ja nie lubię wirusów, ble!
O, ja też, Pimpek, nienawidzę ich, a tutaj mamy, łot, jakieś dynie, to jest farma chyba, nie?
O nie, ale patrz na tego gościa, czemu on ma dynię zamiast twarzy?
<laughs> Faktycznie, to jest Jack Pumpkin czy coś takiego, dobra. Teraz musimy spadać na dół i uważać na dynki!
Ale one są ogromne, to są dynie mutanty!
<laughs> Dokładnie, dobra, lecimy na dół i jesteśmy. A tutaj mamy, co to jest jakieś zderzenie? Czaisz, to tu jakieś trzęsienie ziemi było i te auto wpada na dół.
O nie, albo wypadek, ta wielka ciężarówka zaraz wpadnie tutaj do tej dziury. Lepiej, żebyśmy tam skoczyli pierwsi!
Tak jest, tu jest pełno aut, ale to jest dosyć proste do przejścia, łatwo nam się to udało.
Nawet łatwiejsze niż poprzednie poziomy, a tutaj mamy wielki zamek, chyba z średniowiecza.
Tak, z kurczakiem na środku, czaisz to, co to ma być? Dobra, zobaczmy, co jest tutaj pełno kurczaków.
Nie, zostaw nas i mega dużo piórek, my przeszliśmy na środku i jesteśmy.
<laughs> Tak, a tutaj jest znowu jakaś czarno-biała mapa i tu jest what, ile laserów!
Tak, niebiesko-czerwonych, najlepsza mapa na świecie.
Ty, Pipek, ale naprawdę bardzo dobrze nam idzie. Chyba dajemy radę i przejdziemy tu. A tutaj mamy myszkę, która chce wejść chyba do domu. <gasps> I tu jest ile zwierzaczków!
Ale to jest słodkie, kotki, jakieś tygryski, co to jest?
<laughs> Nie wiem, ale dobra, uwaga, spadamy tędy na dół i... O, nie, wyleciałem. Lecimy tędy znowu i teraz przelecę górą i tu jest czarny kotek, uważajmy!
Tak, on jest największy, o!
O. Tym razem mi się uda i tak jest, udało się. A tutaj mamy jakieś miasto nocą i co tutaj jest? Pełno drogi!
No nie, jeszcze aut tylko brakuje, które by jechały.
No tak, i czekaj, tu jest na serio mega wąsko. Ty, ja nie wiem, czy za chwilę to przejdę. Tutaj mamy znowu jakieś góry i chmury chyba.
Tak, jesteśmy w niebie, co tutaj się dzieje? I patrz, to się robi coraz trudniejsze do przejścia.
Tak, naprawdę, nie wiem, czy my to damy radę. Tutaj jesteśmy co w kosmosie, tam jest jakieś U F O!
Nie, i nawet rakieta możemy się wystrzelić jeszcze wyżej, ale wiesz co, ja chcę chyba lecieć na sam dół.
O, Pipek poleciał, ale wiecie co? Ja chyba sobie kupię tutaj jakieś rzeczy, bo chcę zobaczyć, co tutaj da nam na przykład cewka prędkości albo cewka skoku, tak. Więc uwaga, mam ją i jestem chyba troszeczkę szybszy, tak, nawet w locie, w powietrzu.
No nie, naprawdę, ale co ci to da? Przecież my spadamy.
No tak, ale mogę szybciej się przesuwać i patrz, tu jest pełno U F O i tu nawet wskakujemy na dół.
Ja nie mogę, dawaj, a patrz tutaj, ale tu jest białego terenu.
E, nienawidzę tego, ty Pipek, tutaj nic nie widać totalnie, tylko widać, gdzie mamy wpaść.
O, i ta dziura jest taka mała, uważaj!
Czekaj, ale damy radę, tak jest! I tutaj mamy, o, o, pająki, jakaś dżungla i wąż!
Nie, uważaj, trzeba stąd uciekać.
O.
Jak myślisz, kto by wygrał, ten pająk czy ten wąż?
E, Pipek, nie wiem, wydaje mi się, że nie chcę widzieć, jak się nawalają. Ja chcę stąd uciec, o, o, ile tutaj jest tych węży i potworów!
Nie, jeszcze więcej pająków, zostawcie nas, nie chcemy być zjedzeni!
O, o tak, a tutaj, e, no nie, krab to to jest jeszcze gorsze!
O tak, taniec krabów, jesteśmy na plaży, o to właśnie chodzi, a na dole jeszcze więcej krabów!
<laughs> O, o, musimy uważać, bo one mogą nas ukąsić!
Nie, ała, nie lubię ich szczypcy!
<laughs> O, ja też. I czekaj, tutaj mamy... Ty, to jest minecraftowy portal, czaisz to? Ja chcę wejść do endu!
Tak, ja też chcę tam wejść do normalnego świata i...
Po...
E, o, to nie działa.
No niestety, ale dobra, musimy zlecieć na dół. I tutaj może być jakiś minecraftowy. Patrz, tu jest pełno lawy!
Ja nie mogę i to prosto z Minecrafta, bo wszystko jest takie kwadratowe!
Tak, i przeszliśmy przez portal i zamienił się świat. Ten efekt był cudowny. Patrz, co tutaj jest!
My naprawdę przechodzimy teraz Minecrafta, Luczek, ty nie żartowałeś z tym endem, wchodzimy tu!
<laughs> Ty, tutaj może być jakiś smok. Zobacz, tu są te wieże kryształowe, które są w Minecrafcie i może gdzieś tutaj będzie smok, ale chyba go nie było.
Na pewno, ale chwileczkę, tutaj nie ma smoka, tutaj są jakieś szachy!
Tak, te szachy wyglądają cudownie. Ta gra naprawdę mi się bardzo podoba. Musimy uważać na te szachy i zlecieć na dół.
No pewnie, że tak, kolorowy dół, czekaj na nas i jesteśmy już!
Tak, i tutaj mamy już poziom trzydziesty piąty. Ty, co to jest? Jesteśmy w jakimś Squid Game chyba!
Tak, dokładnie, to jest ten gościu z maską i te takie leżaczki.
O, o.
O, o, to jest wszystko ze Squid Game, a patrz, co jest na dole!
Tutaj są te ciasteczka i różne zabawy, które były w Squid Game. Czekaj, ja przylecę tutaj na dół i juhu, jestem. A tutaj teraz mamy warcaby, czaisz to, lecę dalej!
Najpierw były szachy, potem warcaby, co będzie następne?
Nie wiem, ale czekaj, udało mi się, świetnie. Tutaj mamy jakiś biały poziom, w którym jest pełno... Co to są, jakieś przyciski czy co?
Ja nie mam pojęcia, ale szczerze chcę zlecieć jak najszybciej na sam dół!
I tutaj mamy znowu morze, juhu! Chcę zobaczyć, co tutaj będzie. Okej, ta mapa już się robi coraz większa.
I trudniejsza, o, o, nie, co jest?
O, wpadliśmy, to udało się i teraz jesteśmy w jakimś domu i w tym domku, uwaga, o, o, są ruszające się nuby!
Naprawdę, czego jeszcze tutaj brakuje? Ja już chyba wszystko widziałem w tym droperze.
Ja, ja też chyba, Pimpek, czekaj, mam sposób, żeby ominąć te nuby. Trzeba iść po prostu do przodu i wtedy przeskoczymy koło nich.
No tak, ale ty jesteś mądry, nie wytrzymam. Gdybym ja miał takie pomysły, to na pewno byśmy to przeszli w sekundę.
Tak, a tutaj był bank i zobacz, tu są monety.
Ile kasy, wow, będziemy najbogatsi. Wiesz co, ja chyba nie chcę schodzić tutaj na dół.
Nie no, już zeszliśmy i teraz jesteśmy w kiblu, serio. Czy stąd wyjdzie jakiś skibidi top toilet? Nawet mi nie mów, tu tak capi.
Yy, obrzydliwe, jesteśmy w jakiejś łazience, możemy nawet wejść tutaj na górę, ale ja chcę zejść jak najsam dół.
Ej, tutaj chyba jest jakiś toilet, a wpadamy na dół i tu jest serio mega wąsko. Zobacz, zobacz jak tutaj zaczyna być ciężko.
I fuj, tam jest tyle kupy, no nie!
Ty, to jest ta gra, znasz to może to jest Plants and Zombies, coś takiego.
Tak, tam są przecież te takie roślinki zombiaki.
Tak, ona jest bardzo fajna i uwaga, zlatujemy, zobacz!
Wow, ale to jest dobre, proszę bardzo, jesteśmy na dole.
O! Nie no, to jest Pimpek ciężkie, na dół to za chwilę mi się uda, bo tu jest serio mega ciężko.
O nie, dobra, ale dajemy radę.
To jest jakaś farma Mikołaja, widzisz, to tutaj są elfy i tutaj lecą prezenty dla dzieci.
Tak, patrz ile tych prezentów jest, ale my chyba musimy na nie uważać i tu jest jeszcze więcej prezentów.
Wow. No tak, ale bardzo mi się to podoba, chcę tutaj skakiwać cały czas i teraz mamy jakąś kopalnię, o o.
No nie gadaj, naprawdę, jeszcze coś gorszego, ja już nie wytrzymam.
Czekaj, musimy tędy lecieć, to jest skorupa, płaszcz, to to jest, P- przebijamy się jak najniżej.
O, to jest chyba środek ziemi, będziemy w jego jądrze.
Tak, i już weszliśmy tutaj, a tutaj mamy jakiegoś króla ananasowego, to jest dziwne. Ile tu jest kulek?
Takich żółtych, co to ma wspólnego z ananasem, nie wiem, ale to jest trudne.
O, ale wpadliśmy, udało nam się, a tutaj mamy windę, o, o, gdzie my jesteśmy?
Wiesz co, ja nie wiem, gdzie ta winda będzie prowadzić i chyba tego nie chcę testować.
Ja też chyba, Pimpek, ale wiesz co, spadamy na dół, mamy stąd uciec, tu są jakieś kable od windy.
O, trzeba uważać na najniższe piętro!
A tutaj mamy slajma z Minecrafta, czaisz to?
Naprawdę, kto to tutaj postawił?
<laughs>
Jeszcze czegoś tutaj brakuje, przecież już smoka pokonaliśmy.
No właśnie, tu jest pełno slajmów, dobra, lecimy na dół!
O, ja zginąłem, to jest trudne.
Nie no, ja to przeszedłem, to jest dosyć proste, a tutaj mamy jakiegoś motyla i jakieś drzewka, dobra, spadamy na dół i tu jest tak przepięknie, patrz, robaki i motyle!
Tak, ale Na te dżdżownice z dołu, one chcą nas zjeść!
O. Tak, i daliśmy radę, a tutaj nie wiem, co to jest. Spadnijmy tutaj na dół i to jest chyba jakiś gąszcz, jakieś lilie czy tam trawa.
Tak bardzo dużo liści, mega dużo zielonego!
O. I ostatni poziom, tu jest jakieś U F O, czaisz to i ono zabiera krowy.
Biedne krówki i ten farmer, on jest taki smutny!
Tak, naprawdę on nie chce, żeby ich zabierał. Dobra, chcę tutaj przejść. I tu jest faktycznie jakaś farma i U F O, o, o!
To jest inwazja kosmitów, uważaj!
A, i nie można wpaść w te promienie U F O, bo to zabija Pimpek.
No gratulacje, nie możemy na to pozwolić, przejść przez to!
Tak, tylko to jest serio mega ciężkie. Uwaga, spadliśmy i juhu, udało nam się! I wpadliśmy do kosmosu, jesteśmy w jakiejś stacji kosmicznej.
Co to ma być? Czemu tu jest tyle ufolutków?
Tak, i zobacz, co tutaj jest na dole, jakieś planety U F O i w ogóle trzeba uważać na te statki.
Dawaj jeszcze niżej, patrz, gdzie my jesteśmy teraz!
O tak, i udało nam się i tu jest jeszcze bardziej w kosmosie. Zobacz, jesteśmy na jakiejś planecie, gdzie widać słońce, ziemię i w ogóle inne planety. Dobra, lecimy na dół i tu jest przestrzeń.
Nie, tutaj są wszystkie planety w kosmosie!
Au. Ty, ale czemu mnie to zabiło? Tutaj nie wiem, co mnie pokonało, ale dobra, mam nadzieję, że potem będzie chyba koniec, tak mi się wydaje. Uwaga, chyba tak, udało nam się. Przeszliśmy dużo tych poziomów.